Dobra. Yy, ci Flintstonowie... Nie, jak to się nazywa?
Onrawa, co się działo podczas apokalipsy?
Kurwa, który?
No, apokalipsy według, e, apokalipsy świętego Jana.
On już tyle tam apokalips przeżył.
O chuj wiem.
Streść mi apokalipsę stre- świętego Jana. Afk.
No dobra.
Nowy streść apokalipsy świętego Jana, bo ty jesteś religijną osobą.
Yy, to było dawno generalnie.
To dawno.
Co?
O, apokalipsy świętego Jana.
No, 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 było dawno.
No, nie, to, to jeszcze się nie wydarzyło.
Że, o, dobra, wiem dlaczego to mnie tłukło. Dobra, tego nie można dotknąć. Co? A, no to tak, tak.
No,
Eee, no to tam było trzech jeźdźców, apokalipsy, jeden był...
czterech. Kurwa.
Nie, trzech.
Czterech jeźdźców. Czterech.
Nie no, trzech.
Czterech, bo pisałem z tego ostatnio.
Jeden był głodu, drugi był wojny, tak?
Pierwszy był e, e, pierwszy był e, zarazy, drugi był wojny, trzeci był głodu, a czwarty śmierć.
Głodu. A no może rzeczywiście.
No. I oni byli przez pierwsze, przez pierwsze cztery pieczęcie, które baranek otwie- e, łamał, powstali A F K.
Kazał... Ty kazałeś streścić, a ty lepiej znasz od nas.
No bo jak to później, później co było? Co, co znaczyła piąta pieczęć nowy?
Yy, nie pamiętam. Nie, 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 nie. Ja nie mogę, ale gówno.
No, powstali, jak to zostali przyzwani, jak to męczennicy chyba za wiarę, jeżeli dobrze pamiętam.
Nie, nie pamiętałem. Ja mam...
Podczas szóstej, jak to wszyscy, e, wszyscy ci, e, wszyscy wierzący stali się nieśmiertelni.
A to czasem nie było tak, żeby zamknąć się w domu i nikomu nie otwierać drzwi?
Podczas
Czy, czy to nie ta papa?
co?
Co?
To nie ta apokalipsa. Nie otwieraj, nie, nie otwierasz nieuna, nieumarłym drzwi, drzwi, tak? Jak to wszędzie chodzą tacy ludzie.
Że w czym to było?
Nie wiem.
Free run, free run, go run, free run. Free run, go, go. D- don't dead, don't, <laughs> don't dead.
Ja prawie...
Free run, go. Go, run, go. Don't, don't dead. I don't, don't die.
Don't die, nie don't dead.
I don't kill you.
I will don't kill you.
<laughs> I will don't kill you.
Ja pierdolę.
Yes! Free run! Go run! Don't die.
Ja pierdolę, umarłem.
<laughs> No mówię, go run!
Ja pierdolę, ten... No jesteś tak upośledzony z angielskiego.
Ojej, nie hejtuj już.
Ty będziesz pisał maturę w ogóle?
No jasne.
Kiedy?
Jest to ważne kiedy? Kiedyś na pewno.
W tym, w tym roku czy za rok?
Nie wiadomo.
No, ku- nowy no. No nowy no, kiedy?
To niedługo.
No, zgadłem.
O nie!
On nie był A F K?
<laughs> Nie wiem.
Był. A, ale umrę od jakiejś gówna.
Czy to już nie jest jak był. No nie, zblokowałem się o minę!
Co?
Ale frajersko. O nie.
O, z... Prawie umarłem od tej samej rzeczy.
Nie, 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 nie!
Trzeci raz z rzędu. Ten wiatrak to w górę? W górę.
Tak, w górę, w górę. Nie, nie, nie wsysać ciebie w dół, spokojnie.
Ty żyjesz? Nie. Co było? To... Wejdę byle co. To wybrali. Ich.
No nie, już koniec.